Katarzyna Cichopek to osoba, której życie prywatne nieustannie budzi ogromne zainteresowanie wśród fanów i mediów. Od lat jest w centrum uwagi, a po jej rozstaniu z Marcinem Hakielem i nowym związku z Maciejem Kurzajewskim, tematy związane z jej życiem osobistym stały się jeszcze bardziej fascynujące. Związek aktorki znanej z roli Kingi Zduńskiej w popularnym serialu M jak miłość z dziennikarzem budzi nie tylko ciekawość, ale także spekulacje. Cichopek, która regularnie utrzymuje kontakt z obserwatorami na platformach społecznościowych, nie waha się dzielić swoimi przeżyciami i wspólnym czasem z Kurzajewskim. Od momentu, gdy stworzyli parę w roku 2022, fani mogą obserwować, jak zakochani spędzają chwile razem, tworząc zabawne nagrania oraz filmy, na których ich wspólne gotowanie staje się prawdziwą rozrywką. Niedawno aktorka podzieliła się zdjęciem w letniej stylizacji, które natychmiast przyciągnęło uwagę fanów. W opisie zamieściła tajemnicze słowa: już za parę dni, za dni parę. Te zdania wywołały lawinę spekulacji, a wielu obserwatorów zaczęło wieszczyć, że być może celebrytka ma na myśli ślub. Pod postem można było przeczytać wiele entuzjastycznych komentarzy, które chwaliły jej urodę oraz sugerowały rychłe zmiany w jej życiu osobistym. Będzie ślub, gratulacje. Czy kobiecość i lekkość bije z tego zdjęcia to tylko niektóre z entuzjastycznych reakcji, które pojawiły się w odpowiedzi na jej post. Choć wiele osób chętnie spekulowało o zbliżających się wydarzeniach w życiu Cichopek, sama nie odniosła się do tych domysłów, pozostawiając fanów w niepewności. W tym kontekście warto przytoczyć również słowa Pauliny Smaszcz, która gościła w podcaście Piekielnie szczere. Gdy padło pytanie dotyczące możliwości spotkania Cichopek z jej byłym mężem oraz dziennikarką, Smaszcz nawiązała do tematu ślubu, rzucając nieco kontrowersyjne stwierdzenie o byciu świadkiem na ceremonii Kurzajewskiego i Cichopek. Jej słowa wzbudziły zdziwienie prowadzącej, która nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Smaszcz, opowiadając o tym na antenie, podkreśliła, że jej z obecnym mężem także podejmują próby mediacji i ugody, pragnąc uniknąć konfliktu. Stwierdziła, że nie ma nic przeciwko spotkaniu z Cichopek, by lepiej zrozumieć prawdę prezentowaną przez jej obecnego partnera, rozbudzając jeszcze bardziej ciekawość widzów względem całej sytuacji. Życie Katarzyny Cichopek z pewnością dostarcza nie tylko emocji jej fanom, ale również wszelkim miłośnikom plotek i spekulacji. Czas pokaże, czy jej słowa o nadchodzących zmianach staną się zapowiedzią nowego etapu w jej życiu, a może i ślubnej ceremonii, na którą wielu z nas z niecierpliwością czeka.